And I'm crooked little town, they were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. Run away before you drown, all the streets will beat you down.
Cześć siemanko, ja jestem Grafuch i witam was wszystkich bardzo serdecznie, jak co piątek, do oglądania kolejnego odcinka z serii Wasza Klasa. Tym razem w tym tygodniu przypadł nam czas na Kemstrike'a i jest to Kemstrike wbity z klasy od Luq F P S, czyli oczywiście mojego bardzo dobrego kolegi, więc bardzo serdecznie pozdrawiam go i zapraszam wszystkich, którzy nie byli jeszcze na jego kanale, żeby weszli. Dobra. I przejdźmy do tego, do tej klasy, którą on mi zrobił. Ogólnie to była to klasa wyzwaniowa, tak mi sam napisał, że to jest klasa wyzwaniowa. I naprawdę była wyzwaniowa, ponieważ broń jest to M R dwadzieścia osiem. Jest to pierwszy karabin wyborowy, tak? Wyborowy to jest karabin, z którego mam Kema, czyli mam już praktycznie z wszystkich klas, nie mam jeszcze tylko ze snajperek, no i pistoletu. Ale to się będę jeszcze starał może jakoś wbić. I, i, a tak z wszystkich klas i z shotgunów i, i wiadomo, assault rifle, S M G, L M G. Wbite mam kemy i tutaj doszedł karabin wyborowy, więc też się bardzo cieszę. Dlaczego mówię, że ta klasa była wyzwaniowa? Ponieważ Luke ma taki nick chyba w grze Luke pięć sześć cztery, a ja go teraz nazywam Luke dwadzieścia dwa, ponieważ ile razy ja padłem na dwudziestym drugim, to głowa mała i w ogóle w tej klasie było bardzo mi trudno dojść do specjalisty. Ja nie zagrałem identyczną klasą, tak jak on mi powiedział, ponieważ nie dałem rady, za dużo razy miałem faili i... Chociaż to dziwne, bo skoro jestem na specjaliście, to już mam wszystkie perki, ale jednak musiałem zmienić e, troszkę ustawienie ich, żeby mi łatwiej było dochodzić do tego specjalisty. Nie dołożyłem żadnego perku, nie ująłem żadnego perku, po prostu cztery perki zamieniłem ze sobą e, miejscami. Zaraz wam powiem, które, ale na początek oczywiście opowiem dokładnie o klasie i co mi tutaj Luke zaproponował. Tak więc, jak mówiłem wcześniej, M R dwadzieścia osiem z celownikiem szczerbinkowym oraz tłumikiem. Bardzo dobry zestaw, ja taki też preferuję. Czasami może zamiast szczerbinkowego Red Dot, bo w sumie Red Dot jest łatwiejszy do celowania. Tak przynajmniej mi się lepiej strzela z niego, ale tutaj szczerbinkowy też na propsie, na propsie też bardzo dobry po prostu. Więc tutaj jest wszystko spoko. No broń sama w sobie nie jest łatwa, bo wiadomo, że potrafi ściągnąć na kulkę, potrafi na trzy, to też jest, a nie ma jakiejś super szybkostrzelności, więc tutaj <clears throat> różnie bywa. Jest na pewno wyzwaniowa. Perki na podstawie miałem Stalker, bardzo dobry, super perk, szybkie wyciągnięcie, znakomity kolejny perk, gotowość, też bardzo przydatny, martwa cisza, oczywiście niezbędny perk, skupienie, następny niezbędny perk. No podstawka wydaje się idealna, jednak mi tu jednego perku brakowało, już pewnie się domyślacie jakiego, ale przejdźmy dalej, za chwilę do tego wrócę. Na specjaliście w pierwszym slocie miałem padliżożercę i tutaj już jest pierwsza, kurczę, pomyłka, znaczy pomyłka, Pierwsza zła rzecz, która mi bardzo przeszkadzała, ponieważ padlinożerca w ogóle jest niepotrzebny od razu na początek, albo gdzieś na koniec, albo nawet w bonusie specjalisty, bo naprawdę tutaj kulek wystarcza sporo, żeby zabić przeciwników. I nie jednego, nie dwa, więc padlinożerca nie jest taki potrzebny na początek. Ja na pewno inaczej bym sobie to ustawiał, no ale tak mi Luke zaproponował i tak się starałem zagrać. Później był celny strzał, bardzo, bardzo przydatna rzecz do każdej broni, nie tylko do tej, ale do naprawdę Deadeye to jest, to jest mega, mega perk. Wiadomo, że on dużo punktów zabiera, ale jest mega przydatny i na korze mam może ze dwa czy trzy kemy, które w, w, z klas, które nie miały w ogóle Deadeye'a, tak ostatnio sobie e, spoglądałem i rzeczywiście Deadeye'a praktycznie zawsze używam. No i trzecim slotem był bezkompromisowy. Bezkompromisowy, bardzo przydatna rzecz, wiadomo, jeden kill mniej do kema, bo na F F A niestety asysty się nie liczą, więc tylko tyle on daje, więc nie musi być też na podstawce. Całkiem spoko. W bonusie specjalisty były zręczne ręce, zręczność, ping i wzmocnienie. I tutaj bardzo też fajny bonus specjalisty, ping, uwielbiam ten perk, naprawdę bardzo, bardzo jest fajny. Zręczność też lubię mieć w bonusie specjalisty, bo wtedy czuję, że wchodzę na tego specjalistę, że on mi po prostu, czuję, że mój żołnierz jest szybszy, tak po prostu czuję moc, moc tego specjalisty. Takie wiecie, widzi mi się, ale naprawdę mi to pomaga. Więc bardzo, bardzo często teraz używam w bonusie specjalisty zręczności. I wzmocnienie oczywiście najlepszy perk. I tak wyglądała ta podstawka, ale tak jak ja mówiłem, ją zmieniłem troszkę i już wam mówię, co zmieniłem. Z, z, pod, z pierwszych, znaczy z podstawowych perków wyrzuciłem martwą ciszę, a włożyłem tam oczywiście Amplify, czyli wzmocnienie, ponieważ ja kurczę tak cholernie gram w tej grze na kroki, że coś wstyd i e, no nie wiem, co to będzie z nowym kodem, bo tam niby słychać te kroki, ale mi się wydaje, że to będzie tak jak w Black Opsie dwójce, że słychać kroki swoje i powiedzmy jeszcze teammateów, a przeciwników w ogóle nie słychać. Takie mam odczucia przynajmniej, bo ta gra bardzo przypomina Black Opsa, więc myślę, że będzie, jeżeli chodzi o Dead Silence, tutaj martwą ciszę i słyszenie kroków, to będzie to samo, ale w Ghostie wiadomo, te kroki słychać wyśmienicie, więc ja sobie wziąłem wzmocnienie, bo wolę wzmocnienie nawet od martwej ciszy. Ehm, następny perk, który zmieniłem, był to Padlinożerca i za Padlinożerca od razu włożyłem Dead Silence też. E, więc tutaj tak sobie rozwiązałem ten problem i to naprawdę dobrze mi tutaj grało. E, Padlinożerca natomiast rzuciłem na trzeci, e, tutaj trzecią paczkę specjalisty, bonusu, nie bonusu specjalisty, trzecią paczkę specjalisty. W tym trzecim slocie zamiast bezkompromisowego sobie wrzuciłem padlinę, bo wiadomo, tak jak mówiłem wcześniej, ona nie jest aż tak potrzebna na początku, więc sobie mogłem spokojnie ją przestawić, a bezkompromisowy, tak jak mówiłem, e, przydaje się tylko, żeby mieć jednego killa mniej, więc e, wrzuciłem go sobie w bonus specjalisty na sam koniec i ta klasa naprawdę świetnie mi grała.
Przepraszam za to, że nie wbiłem z tej klasy tak jak ona była tutaj zrobiona dla mnie w standardzie, ale musiałem to zmienić, nie dałem rady, za dużo miałem nieudanych prób. No pewnie kiedyś bym wbił, ale nie chciało mi się już męczyć, a chciałem też mieć Kem'a z jakiejś wyborówki, bo to nie jest wiadomo jakaś super łatwa broń. Dobra, słuchajcie, ja tutaj będę kończył, bo widzę, że już gadam prawie siedem minut, a Kem trwa tutaj siedem minut też, więc niestety będziecie musieli dzisiaj oglądać długiego, troszkę nudnego Kem'a na mapce Prison Break, ale ta mapka, no można tutaj wbić szybkie kemy, ale ja nie potrafię grać na tej górce, ponieważ zawsze gdzieś tam spod krzaczka mnie ktoś ściągnie, zawsze gdzieś tam ktoś się położy pod listkiem na końcu mapy, czy tam na tej budowie, czy w wieży i gdzieś mnie ściągnie jakąś snajperką, czy L M G z termowizją i ja nie mogę e, nic zrobić, bo go nie, nie widzę, po prostu nie zauważam go i e, te wszystkie moje wszystkie takie szybkie stryki idą się walić, więc e, grałem tak, że jak chcę wbić naprawdę tak cisnę na kema, to gram sobie tak defensywnie tutaj za wieżą. To miejsce bardzo polecam, jest w miarę ok, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam ten gameplay wam się podobał. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za te wszystkie klasy i pytanie właśnie do was, czy w przyszłym tygodniu chcecie zobaczyć live'a, gdzie gram z jakąś taką wyzwaniową klasą od was, e, lub tutaj możecie podać jakąś nową taką, kurczę, taką w stylu random class, czyli taką beznadziejną i mam tam ukręcić jakiś tam powiedzmy wynik chociażby dwa K D. Czy może chcielibyście zobaczyć jakąś dobrą klasę, z której na przykład mam szansę ukręcić, no niekoniecznie kema, ale na, na pewno jakiś wysoki, wysoki wynik. Zdecydujcie, napiszcie mi o tym w komentarzach, a ja to dla was nagram. Dobra, na razie, cześć, yo!